Cześć, mam na imię Lucyna i zapraszam Was na pierwszą część Trudne Polskie Słowa. Efemeryczny. Krótkotrwały, przelotny, szybko przemijający, bez pozostawienia po sobie znaczącego wpływu na otoczenie. Może to być na przykład polityk. Uczucie gniewu też bywa efemeryczne. Efemeryczne mogą też być obrazy, treści stworzone na potrzeby jednego wydarzenia, jednej chwili. Drugie znaczenie słowa efemeryczny, potoczne, będący rośliną, efemerydą. Taką rośliną, która żyje bardzo krótko. Dziękuję za wysłuchanie. Zachęcam do subskrypcji, polubienia, podzielenia się ze znajomymi. Cześć!